Haj, dzień dobry, jedziemy na działkę. Dziadek po nas przyjechał i się chmurzy. Jezus, ja nie wiem, co tu się dzieje. Woda jest nagrzana, Laurka wczoraj się nie wykąpała, dzisiaj dziadek z babcią grzeją wodę w garkach, a nie w czajniku. I ja cię kręcę, tu się chmurzy. Boże, mama nie wjedzie w bramę, patrzcie, co tu się dzieje. A zaraz ci jeszcze opowiem, jak koty zagrażają życiu Dawida. Tak, wiem, bo tu jest dziura, muszę ominąć. Groniu! No cześć! Cześć! O Boże! O matko! Chodź! Chodź! Zaraz pójdziesz do basenu. <laughs>
A ja dzisiaj spałam.
A gdzie on świeci?
Zobacz, co to jest.
No, byś musiał do domku wejść i to.
Pobudza.
Pobudza go. O nie.
O, widzisz, on tam świeci.
Taki tłusty jak ja kiedyś. <laughs>
Jakie fajne.
Oj, czekaj, zrobimy hamulec.
Żeby nie było zdziwienia.
Jadę na ferio do Starego Miasta, bo tutaj jest dosłownie, nie wiem, no parę kilometrów, nie wiem ile tu jest od działki. Dosłownie chwila, moment. Jadę sama, bo Paula i tak jest teraz u swojego mena, że tak to nazwę. I powiem wam, że ja to szybciej zrobię. Wpadnę sobie tam, nie wiem, na chwilę może do... Jezu, jak to sprzęgło <laughs> trzeba wcisnąć, a nie gaz. Jezus, ja wiem, to jest śmieszne, ale powiem wam, że dla człowieka, który... O, sprawdzałam. Zdałam prawo jazdy dwudziestego drugiego października dwa tysiące dziewiątego roku, a ogólnie zdałabym rok szybciej, tylko że ja miałam wypadek samochodowy, nie z mojej winy. I dla osób, które nie wiedzą i mm, nie oglądały, to dlatego mam te blizny tutaj. Tutaj, y, tutaj mam taką bliznę i tutaj też mam jeszcze jedną bliznę i ona jest właśnie po wypadku, bo miałam złamaną rękę i w środku mam takie tam powkładane jakieś tam rzeczy. A luz to to nie pojedzie i nie ma po prostu większego komfortu jazdy niż jazdy automatem. Ja wiem, że są zdania podzielone i niektórzy nie potrafią się przekonać, niektórym brakuje, że to jest nudne. Ja uważam, że nie ma prostszej rzeczy, to po pierwsze. No nie ma prostszej rzeczy, prostszej metody jazdy samochodem, oprócz chyba takiej, że samochód by jechał za nas sam. No nie ma, po prostu nie ma. Jest taki dzień do nocy, że po prostu ogień. Słyszę też czasami, łobak się automat zje. No mi się teraz pralka psuje. Po iluś latach, nie mam na to wpływu, tak? Zepsuć się może wszystko. Telewizor, pralka, lodówka, samochód, wszystko się <laughs> może zepsuć, więc wiecie. A kingi nie wyrzuciliśmy. Bo z Paulą wczoraj kupiliśmy w Rossmannie i trzeba ją wziąć i wyrzucić. I słuchajcie, jest ciepło, bo jest cały czas dwadzieścia pięć stopni. cztery w sumie, trzy, cztery, trzy tak skacze i tu jest takie przychmurzone. Patrzyliśmy, że ma deszczu nie być wcale i za około dwie trzy godziny ma wyjść po prostu już centralnie słońce, także jadę. Dojechałam, właśnie już wychodzę i idę i <laughs> śmieję się zawsze, bo tu jest, słuchajcie, pół godziny po otwarciu, a tu jest tyle ludzi, tu jest calutki parking, ledwo było gdzie zaparkować, poważnie. I jeszcze jedno, co mnie naszło, to tak w skali do dziesięciu, Czekajcie, właśnie, jeżeli chodzi o noszenie maseczek, to jest to trzy osoby na dziesięć noszą maseczki w sklepach. Naprawdę, tutaj w Koninie widzę, przynajmniej tam, gdzie byłam w jakichś marketach, czy tutaj teraz, jak pójdę, nie wiem, jak tutaj będzie wyglądało, ale tak trzy na dziesięć to nosi maseczki, nie? Reszta ma wywalone. Także tak to wygląda. Napiszcie mi, jak jest u was, jak to wygląda. Czekajcie, gdzie? A, kluczyki tu są, dobra. Ja pierdzielę, jaka jestem spocona znowu. Słuchajcie, kupiłam pasek, sukienkę i sukienkę. Jedna sukienka w H i M bez promy, druga w New Yorkerze na promie i kupiłam cztery pościele w Home and You. Przychodzę, nie? Tam na ferią i patrzę, nie? Home and You. Miałam wejść, bo teraz jest faza na złoto. Mówię, a może sobie coś dokupię do łazienki, bo tam będziemy mieli dodatki złote. I kuźwa, patrzę, dziesięć złotych za drugi produkt, nie? No to wzięłam cztery pościele, bo wtedy się bardzo opłaca, a oni jakościowo, ja wzięłam te satynowe, oni mają rewelacyjne te pościele, naprawdę, ja nie narzekam, mam chyba trzy komplety, nie, dwa komplety mam tylko, ale są rewelacyjne, naprawdę, także jak jest promocja taka, to jest, no trzeba brać, trzeba brać. Ja pierdolę, mi jest gorąco. Już jest trzydzieści stopni, a nie dwadzieścia osiem, tak jak mówili, że ma być. Pościel jest w bagażniku, zostaje. Ja na działkę tylko biorę teraz sukienki, żeby się pochwalić. Może przymierzę, jak ochłonę troszeczkę i wejdę do basenu. Idziemy. Jezus, jak ja zaparkowałam, zobaczcie. Wszystkie pokrzywy moje. Ja pierdzielę. Uuu. A dziadek podobno grilla odpalił, ale nie wiem, czy to prawda. Przynajmniej napisał mi takiego es em es-a, więc zaraz się przekonamy. Schizę złapałam, <laughs> że nie zamknęłam samochodu. Idę sprawdzić. A tam są kuźwa cztery pościele. Chwila prawdy. Zamknięty. Ej, ja ci napisałam, tata, ja ci napisałam, że idę. A ja się tu ciągnę jak ślimak. Przymierzyłam chyba wszystko, co było w sklepie. A ty co ty robisz? Cześć! Ty grillujesz? A groszek? Grillujesz? Grill jest.
O, patrz mama, patrz. Mama, patrz.
<laughs> A mama co na shopping pojechała, a Goofy na wakacjach siedzi?
Uwaga. O, patrz. Godzina dwadzieścia, mama.
Spała tak długo?
No. No dopiero żeśmy wstali.
Ło, no to... A mnie nie było z półtorej, nie?
O.
No, to akurat.
Uwaga, mama.
Dobra, już ją ten, już ją biorę.
Mama, patrz, mama, patrz. Uwaga. Ty cholerko, ty.
Takie śmiechowe?
My grillujemy.
Laurka coś tu dyskutuje.
Grillujemy.
Grill. Basen już się grzeje, dzisiaj podobno Laurka się wykąpie. Paula będzie, nie wiem, powiedziała, że po pierwszej kupi chleb.
Grillujemy.
Bo ja już nie byłam w stanie, słuchajcie, byłam tak wykończona tym sklepem, że ja nie byłam w stanie się wciągnąć na spożywkę, żeby kupić chleb. Rozumiecie to? Ja bym chyba umarła tam. No po prostu umarłabym. I teraz słuchaj tego. Dawid w domu, ja nie mogę wyjeżdżać, bo koty zagrażają jego życiu.
O!
Najpierw, uwaga, Bazyl nasrał, nie? A wczoraj uszykował sobie koszulkę do pracy, a on rano chce założyć na ścianę.
O, to za, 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 za,
<laughs> No człowieku, ja nie mogę wyjść z domu.
Nowość?
No, także teraz jest nowość, nasiuk nasiukane.
Daj tam. To coś, coś.
Oho, zjemy kurczaczka? Zjemy kurczaczka zaraz.
Tak, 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 mama się.
No to świeci, tylko teraz nie widać. No to pewnie widzowie wiedzą, że to świeci.
A, ta się pyta, gdzie kupiłem to straszydło.
<laughs> Straszydło. Aha, bo tak, bo ty wysłałeś Pauli zdjęcia?
Straszydło i co ono robi? Mhm.
No i Paula do taty, gdzie kupił to straszydło.
I co, i co ono robi?
<laughs> I co ono robi? Chodzi, tańczy, śpiewa.
Chodzi tam się.
A tam się coś pali, ty.
Tak, wszystko jest pod kontrolą.
Ale pachnie. Groniu! Groniu! Idziemy pampersa przebrać Laurce. Bo tam jest katastrofen.
Ona bardzo lubi grillować z dziadkiem.
O Boże.
Uwielbia grillowanie.
Chodź.
Grillowanie ją bardzo interesuje.
Ona jest pogniewana, zobacz. W ogóle na mnie nie patrzy. Mówi, co wyszło.
Grillowanie interesuje.
Ale ty przecież nie wiedziałaś, że mnie nie ma. Bo ja pojechałam do sklepu wtedy, jak ty spałaś.
Tak. Półtorej, godzina dwadzieścia równa mama. Godzina dwadzieścia. Babci, tutaj babcia ją uśpiła.
Idzie.
Idzie.
Idzie do basenu dziewczynka.
Idzie do basenu.
Idziesz? Chodź. Chodź. O ja, ale fajnie będzie.
A moment, jeszcze jeden czajnik.
Zaraz, jeszcze jeden czajnik wlejemy i wchodzisz. E, jej, jej już odpowiada. No ona, zobacz, co ona robi.
Już dziadek idzie oglądać.
Uhu. Pokaż strój. Z Pepco za dziesięć złotych, trochę za duży. W końcu w jakimś stroju dziewczynka jest. Jaki? No trochę za duży. <laughs> Ale to nic.
Tak, ale ma, ale ma te motylki.
Goofy musi mieć za duże. <laughs>
Motylki ma z boku.
Na zdrowie, no co ty? Na zdrowie. Uhu. No te niestety nie mają zaklejonego. Ale przynajmniej jest zabawa. O!
No wyjdziesz przecież.
Kochana moja.
Ta dziewczynka chyba wychodzi.
Dlaczego wychodzi, bo
No jak tam woda?
No zobacz, co ona robi, patrz.
to nie się da, bo pierwsze spojrzenie było na babcię.
Boże kochany. U dziadka już basen zostaje. A ty, kolego, nie możesz podejść, bo byś przebił. O Boże!
Ale fajnie!
Patrz. Będzie się śmiała.
Uwaga! Tylko jak to wieje?
E, no w naszą stronę chyba, tak?
O ja! Chyba się muszą rozgrzać.
Albo za nią musisz stać, to wtedy będzie...
<laughs> A może w tą, czekaj.
O.
Patrz. Patrz ile tu.
Jeszcze musisz chyba jeszcze musisz, no gdzieś tam.
A bo ona nie widzi, że tam lecą w ogóle. Tylko ona tu ją urządzenie interesuje. Patrz.
Na razie to, żeby coś się obraca.
Bańki? No tak.
To jest Goofy na wakacje.
Goofy na wakacjach, no.
Boże.
Bańki?
Ale to jest dopiero mama urządzenie.
Mhm. Kij z bańkami.
A, a.
Ale to jest fajne! Goofy!
Nie no, gdzie do buzi?
Goofy B. Laurka nie wolno. <gasps> B. No, B. Mam taką sukienkę. <laughs> No i star... Nikt nie chce loda, tata. Nie, my jesteśmy tak najedzone, że mamy dosyć. Mam taką sukienkę z New Yorkera i tu z boku jest zamek. Dobra, nie widać. Ja muszę to powiedzieć, żeby ludzie tak nie robili. Bo ona jest fajna, tu ma takie ramionka dotąd, tu ma tak fajnie wykrojony ten dekolt i te. I była promocja z dziewięćdziesięciu na pięćdziesiąt i słuchajcie, ona ma tu z boku taki zamek. No i jakaś gruba kierda po prostu. <laughs> Wzięła, zakładała albo nie zauważyła, że jest zamek i założyła tak i on się rozszedł. No i patrz, ja byłam ty spocona w tej przymierzalni, siedzę, stoję, bo znaczy nie siedzę, stałam. Ścisnęłam, mówię, wejdę na luzie, dopnę się, przymierzam w domu, jednak się okazało, że zamek jest zepsuty. A taka śliczna, lejąca, z rozporkiem. Furtka się ruszyła, Dawid. Dawid to przyjedzie z Warszawy. Wyjdź z tych kwiatków. Wyjdź, sukienkę mam rozdartą, zobacz. No. Chciałam powiedzieć, że nasze trzydniowe wczasy dobiegły końca. Stary przyjechał. <laughs> Groniu, stary przyjechał.
A on go nie widział?
Bronxy niesie? Bronxy niesie? Będzie z dziadkiem pił Bronxy?
On nieletni.
On jest nieletni, on nie pije. On tylko karmi z Paulą. No. Dużo samochodów tam jest?
Zimno ci?
Dużo samochodów? Teraz tak, Paula i ja jedziemy na ferio. Oddać sukienkę. Ja nie przyjmuję takich rzeczy. Ej, no ale no masakra. Paula jedzie szukać płaszczy. Ej, ja nie wiem, czy są jeszcze już płaszcze. A Laurka jest z Dawidem, z babcią i z dziadkiem, także my jedziemy. A jest tak gorąco, że mój ty Boże jedyny. Jezu, Dawid powiedział, że mył samochód, a co to takie? <laughs> Widziałeś ile zacieków?
No jeszcze my... A no.
Matko Boska, czy ten Dawid to umie myć samochód? Ja się tak śmiałam, a ja tu też nie będę umiała. Ciekawe, czy tu nam nie zgaśnie. <laughs> Nie no, to już chyba się nie da. Sukienkę oddałam. I kupiliśmy sobie, Paula kupiła, po jednym oscypku.
O,
Więcej szmalu nie było. <laughs> Nie, po jednym chciałyśmy. Ale trzy zytki jeden. Nie? Dużo. Jak byliśmy w Zakopanem, wtedy też tak kosztowały dwa pięćdziesiąt, dwa? Nie? No to to samo. Prawie jak w górach.
A to już mam jedno. To się same?
No Paula nie pierze, tylko kupuje <laughs> drugie na promie. <laughs> Podsumowując, nie było nas pięćdziesiąt pięć minut. Paula ma tam jakieś
Body t-shirt.
t-shirt i body.
Prezentuję.
Już wszyscy widzieli w samochodzie.
Tak.
Tak, wiemy, proma. A skończyło się tylko na oscypku.
Ale sukienkę oddałam. pięćdziesiąt złotych.